Alleluja, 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 alleluja. A zatem szybko ubierz się i nie zapomnij zamknąć drzwi. Ja dobrze wiem, ty widzisz też, że nocny teatr skończył się.
W imieniu Społecznego Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom i Młodzieży Specjalnej Troski pragniemy serdecznie podziękować panu burmistrzowi Janowi Serkiesowi za pomoc i okazywane wsparcie. Dziękujemy panu Stanisławowi Kryszczukowi za utworzenie naszego stowarzyszenia i za wieloletnią działalność na rzecz stowarzyszenia. Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy pani Grażynie Prusik za czynną pracę na rzecz stowarzyszenia. Dziękujemy bardzo. Szczególne podziękowania kierujemy do pana Macieja Cieśli, członka naszego stowarzyszenia, który od początku istnienia stowarzyszenia wspiera nas sercem, działaniem i dobrym pomysłem. Serdecznie panu dziękujemy.
Jesteście takim wspaniałym przykładem, jak wiele troski, pracy, poświęcenia, cierpliwości niesamowitej, miłości potraficie poświęcić na rzecz drugiego człowieka, na rzecz waszych dzieci. I za to bardzo gorąco w imieniu własnym, władz samorządowych, a przede wszystkim w imieniu wszystkich mieszkańców dziękuję za tą właśnie pracę.